Siema, witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
Poznaję.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kolejnym ukrytym questem.
Często tu przychodzisz. Widzę to w twoich oczach.
Tym razem będzie to quest z prorokiem Garem.
Otworzyłaś umysł na prawdę.
Żeby wyświetlił nam się dodatkowy quest, musimy go odwiedzić aż pięć razy i prowadzić z nim dialog.
Wesprzesz mnie szkolnym datkiem, abym mógł kontynuować moją misję.
Ważne jest to, żeby dać mu całe sto euro gąbek, a dlaczego? Zobaczymy to w dalszej części tego questu.
Pewnie. Bierz i uświadamiaj ludzi. Robisz dobrą robotę.
Dziękuję za twoje oddanie. Od początku widziałem w tobie apostołkę prawdy.
Żeby przyspieszyć to pięciokrotne spotkanie się z Garem, można po prostu odejść kawałek dalej, żeby zniknął nam z radaru i musimy czas przesuwać dalej. Ja dla pewności, dla świętego spokoju o równą dobę. Jeżeli po prostu lubisz słuchać kogoś, kto nawija o teoriach spiskowych, to ten gość jest wprost stworzony dla ciebie. No i musimy zaczekać, aż pojawią się nomadzi, no i przyjdą do nas, a raczej do Gary'ego.
Strzały!
To, co wybierzemy podczas rozmowy z Garem, nie ma zbytnio większego znaczenia.
Coś się tu nie klei. Po co im ciężarówki, skoro potrafią tak zasuwać?
Przemiana zachodzi jedynie podczas pełni. To zaledwie trzy noce w ciągu miesiąca. Podczas swej krwawej uczty pożerają wszystkich ludzi z okolicy. Wciąż muszą szukać nowych terenów i nowej zwierzyny. Lecz upadek statku skreślił te plany.
Masz jakiś problem z nomadami, świrze?
Ty! Przestań pierdolić, bo skończysz sześć stóp pod ziemią.
Możesz złamać moje kości, lecz, lecz nie złamiesz ducha, który łaknie prawdy.
Żeby pchnąć to zadanie dalej, musimy stanąć w obronie Gary'ego.
Wolnego! Łapy precz od mojego duchowego mistrza. Tak poważnie to tylko nieszkodliwy szajbus. Dajcie mu spokój.
Wiesz, ilu idiotów wierzy w to, co opowiada ten pomyleniec? Pierdolić to. Nie będę słuchał żarcików o nomadach kanibalach.
Trochę dystansu, przecież to całkiem zabawne.
Zaraz.
Stety, niestety ta opcja dialogowa prowadzi jednak do walki, dosyć prostej, więc na spokojnie.
Dziękuję ci. Nigdy mnie nie uciszą. Nigdy!
Nie ma sprawy. Kto mi powie, jak sfingowano lądowanie na Marsie, jeśli dam cię zatłuc?
Nie wierzysz mi, prawda? Myślisz, że nie umiem wyczuć ironii? Że nie wiem, kiedy biorą mnie za fałszywego proroka?
A niech będzie, że chociaż trochę mu wierzymy.
Ciężko brać na serio twoje <clears throat> interpretacje, ale jest trochę prawdy w tym, co mówisz. Czasami nawet więcej niż trochę.
Też to widzisz. Wiesz, że za zasłoną mroku kryją się istoty z koszmarów ludzkości. Ale boisz się w to uwierzyć.
Wiesz, gdybyś miał jakiś poważniejszy dowód na ten twój kosmiczny spisek.
Spotkają się dziś w nocy przy starej fabryce w Kabuki. Przekażą tamtym coś ważnego. Obserwuj ich, przechwyć to coś. Ten artefakt Alfa Centauri. Przekonasz się, że od początku miałem słuszność.
Zaraz, chwila, zwolnij trochę. Skąd w ogóle wiesz o tym jakimś spotkaniu?
Mój umysł rezonuje z ich falami radiowymi. Od czasu wypadku ciągle słyszę tajne transmisje Centauri.
Wypadku? Wiesz, że to nie brzmi jak argument na twoją korzyść.
Nie rozumiesz! Mam w głowie ich koprocesor. Nie wiem, jak się dostał do mojego Reapera. Ale dzięki niemu słyszę ich knowania. Jeśli mi pomożesz, razem ocalimy tę planetę.
Dobra, zobaczymy, co da się zrobić. Dzięki za cynk. Chyba.
Nie wolno ci wkroczyć zbyt wcześnie, ani zbyt późno, bo wszystko będzie stracone. Na twoich barkach spoczywają losy ludzkości. Nie zawiedź jej. Nie zawiedź mnie.
Zero presji, naprawdę.
Pokażę wam jeszcze, gdzie się mieści ten Gary, ale ciężko się na niego nie natknąć podczas robienia zadań z głównej osi fabularnej. Do lokacji, o której wspomina Gary, spokojnie prowadzi nas mapa. Oczywiście musi się pojawić nasz stary, wcale nie tak bardzo zmyślony przyjaciel.
Nadeszła chwila. Bliskie spotkanie trzeciego stopnia. Mały krok dla Wi, lecz wielki skok dla ludzkości. To jak, zakładamy się, kto przyjdzie? Reptilianie czy technonekromanci?
No hello, kto by nie chciał zobaczyć jednorożcy w cyberpunku.
Po cichu liczę na jednorożce. Zawsze wierzyłam, że przylecą z planety Nibiru i rozpizdrzą nas promieniem miłości.
Wzruszasz mnie. Nie sądziłem, że zachowałaś w sobie wewnętrzne dziecko. Jesteś urocza i niedorozwinięta.
Dobra, koniec żartów. Teraz siedzimy cicho i czekamy.
A teraz pomalutku idziemy się schować, żeby czekać i wypatrywać naszych jednorożcy.
Nikogo. Niby należało się tego spodziewać, ale jeśli mam być szczery, to jestem rozczarowany.
Nie traćmy nadziei.
Może to nie jednorożce, ale będzie ciekawie.
Czekaj, czekaj. Nie wierzę, ktoś przyjechał. To Maelstrom.
Czyli jednak technonekromanci. Wiedziałem, że z tymi reptilianami to ściema.
Że jestem ciekawski, podszedłem trochę bliżej, chociaż obstawiam, że nawet z lunety karabinu snajperskiego można byłoby ich obczaić.
Nie wierzę. Tu naprawdę odwala się jakieś harde konspiracyjne gówno.
Co nie jest dziwne, musimy tutaj wszystkich zabić. Ponoć wystarczy tutaj parę celnych granatów, ale zrobiłem to po swojemu. No, interesuje nas tutaj ten tajemniczy chip. Oczywiście nie jest teraz problemem, żeby go sobie po prostu wziąć.
No krwawić na zielono. Życie zaprawdę jest pasmem rozczarowań. Ciekawe, co nasz prorok powie o tym chipie.
Z powrotem gnamy do Gary'ego.
Oddaj!
Albo nie do Gary'ego.
Agenci Alfa Centauri porwali proroka! Sprawiedliwości dla proroka Gary'ego!
Gdzie Gary? Co się stało?
Ostrzegałam go. Przyszli ludzie w czarnych garniturach. Mieli niebieskie oczy, tak jak mówił. A potem wsadzili go do afałki i odlecieli na statek matkę.
Dalej podtrzymujemy rozmowę.
Ktoś próbował zareagować?
Nikt. Policjanci powiedzieli, że jest chory. A prawda jest taka, że wiedział za dużo. Był dla nich niebezpieczny. Teraz zbieram pieniądze na pomnik Gary'ego, żebyśmy pamiętali o jego odwadze i zbrodniach Alfa Centauri. Zechcesz poświęcić kilka eurodolarów na ten szczytny cel?
To chyba jedyny quest, że zamiast zarabiać, to wydajemy całą gotówkę.
A co tam? Gary zasługuje na jebutny pomnik. Bierz forsę, zanim się rozmyślę.
Nie wiem, co powiedzieć. Gary byłby wzruszony.
Te sto dolarów wcześniej jest właśnie po to, żeby zapytać się, o co chodzi z tym chipem.
Mam tu taki chip. Mogłabyś rzucić na niego okiem?
Hmm. Gary mówił, że jesteś oddana naszej sprawie. No dobrze, pokaż. Powiem ci wszystko, co wiem.
Santa Muerte! Schowaj to szybko! Nikt nie może wiedzieć, rozumiesz?
Co to jest? O co w tym wszystkim chodzi?
Gary to przepowiedział. Oni tu są. Naginają nas do swojej woli. Jesteśmy ich marionetkami.
Uspokój się. Kto nas nagina? Technonekromanci?
I oto zejdą na ziemię, lecz wy tego nie dostrzeżecie, bo zasnują niebo ciemnością, tak powiedział. Nadchodzi noc, wieczna noc.
I tak oto kończy się epicka opowieść o odkrywaniu sekretów istot paranormalnych. Czego nauczyła nas ta historia?
Teraz już wybieramy wedle uznania.
Oddajcie nam Gary'ego!
Tego, że otwarte zakończenia są do dupy.
Porwali proroka!
Nie mogę się nie zgodzić, ale chodziło mi o coś innego.
Dla proroka Gary'ego!
Są ludzie, którzy wiedzą więcej niż inni. Słyszą prywatne rozmowy wielkich tego świata. I co z tym robią? Inwestują cały swój czas w wymyślanie na nowo bajeczek sprzed kilku epok.
E, tam nieprawda, Johnny, reptilianie nami rządzą.
Oddajcie nam Gary'ego!
Ale ty lubisz psuć zabawę. Ja tam wolę wierzyć, że przypadkiem otarliśmy się o wojnę wampirów z kosmitami.
Wszyscy wolimy. Wampiry i reptilianie są zajebiście ciekawi, prawda? Romantyczni. A prawda jest brutalnie przyziemna. Za wszystkim stoją korporacje. Ludzie, którym odbiło od nadmiaru władzy.
Myślisz, że to właśnie widzieliśmy? Tajne interesy korporacji?
Jestem o tym przekonany. W prawdziwym świecie to oni są krwiopijcami. Innych nigdy nie będzie.
Sprawiedliwości dla proroka Gary'ego!
Koniec questu. Ciekawe, co zrobili panowie w czarnych garniturach z naszym Garym. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się i cześć.